Siemaneczko wszystkim, z tej strony Rafalox Jump, a dzisiaj zagramy sobie Fine Ski Jumping. Ja szczególnie polecam tę grę, ale zobaczymy, czy dzisiaj wyjdzie. Dzisiaj zaczynamy od zawodów. Czekajcie chwilkę, jedną rzecz tylko sobie ustawię. Dobra, musiałem tylko sobie ustawić listę zawodników, bo dzisiaj będzie od razu tryb drużynowy, tylko coś mi się nie chce odbrać, poczekajcie. Poczekajcie, bo nadal coś nie mogę. No bo mam. Kurczę. No dobrze, już ustawiłem. Dobra, także akurat dostałem jedzenie, ale no. Może po pierwszej grupie jesteśmy trzeci, jeju. 126,5 metra skoczył. Ale teraz pewnie tak nie będzie. Bo czas na mnie. Jak chcecie też jakąś inną grę, to możecie pisać. Ja skoczyłem 135 metrów. To bardzo dobry wynik. Wystarczy czekać na resztę. Jestem pierwszy, skoczyłem najdalej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie. Ale dostałem najlepszą notę, bo Andreas Wellinger pewnie lądował na dwie nogi. I po tej grupie chyba będziemy na prowadzeniu. Nie, Niemcy są wyżej. No to dużo, bo mają jak na razie dwa świetne skoki. No i my spadliśmy na piąte miejsce. Piąte kolejne, ale u nas już tak będą lamić. Niestety już. Dobra, zobaczę na jego skok. Mam takiego niefarta, że jak oglądam skoki innych, to on skacze po 50 metrów. I takie jest moje właśnie szczęście. Chociaż teraz dobrze skoczył, dalej niż ja. Nie, a myślałem, że gdzieś bliżej. To bardzo dobry skok. Powinniśmy mieć awans. 130,5 metra.
No i jesteśmy na koniec na szóstym miejscu, to dobrze. Dobra, będzie już. Dobra, także reklama już minęła. O kurde, nie ten przycisk <laughs> XD. No ogólnie czy będą gry inne? No tak. I na 10 subów też planuję zrobić Q&A. Żeby nie było też, że nic nie ma na specjale, że wbijam na przykład 100 subów. A będzie. Żeby nie było, że spadamy na siódme miejsce. Już mam bardzo dużo punkty do Niemiec. No ale warunki są dobre niby. Już musimy skakać powyżej 112 metrów, żeby wprowadzenie. Jeszcze dalej niż w pierwszej serii. 141 wylądowany telemarkiem. Nadganiam nam punkty. Oczywiście jestem liderem. No, wyprzedziliśmy Norwegów o dużo. Dobra. Nadal jesteśmy nad Norwegami. To będzie ten jeden konkurs, na początek taki krótki filmik wprowadzający. No i my jesteśmy na którym? Na szóstym miejscu. Polska na drugim. No i co? To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!